Okej, sam nie wierzę, że to nagrywam. Na pewno słyszeliście, że Kondzio odwalił manianę. A zresztą przeczytajmy sobie kawałek artykułu na Onecie. Poseł próbował wynieść towar ze sklepu. Obsługa wezwała policję. Poseł Nowej Nadziei Konrad Berkowicz miał próbować wynieść ze sklepu Ikea towar o wartości blisko czterystu złotych. Został zatrzymany za kasami przez ochronę, poinformował dziennikarz Radia Z Mariusz Gierszewski. Na miejscu pojawiła się policja, a polityk przyjął mandat. Całe zdarzenie skomentował od razu w krytycznym tonie premier Donald Tusk. Sam główny zainteresowany wyjaśnił, że po prostu zapomniał zeskanować produkty w kasie samoobsługowej i nazwał szefa rządu zakłamanym cynikiem. Berkowicz został zatrzymany w sklepie Ikea w Krakowie przez ochronę. Poseł partii Sławomira Mentzena miał próbować wynieść towar o wartości trzystu dziewięćdziesięciu złotych. O sprawie poinformował w poniedziałek wieczorem w mediach społecznościowych dziennikarz Radia Z Mateusz Gierszewski. Ochrona sklepu wezwała policję. I teraz na pewno myślicie, okej, lepsza, to jakieś tam na pewno pierdoły próbował wynieść jakąś jedną rzecz. <laughs>
Tak. Otóż nie.
Z nieoficjalnych informacji Onetu wynika, że Berkowicz próbował wynieść patelnię z pokrywą, serwis obiadowy, zestaw osiemnastu talerzy, dwa opakowania torebek strunowych, sześćdziesiąt sztuk, fartuch kuchenny, dwa kable U S B i dwa obciążniki U S B. Łączny koszt tych towarów to dokładnie trzysta dziewięćdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy.
I make that deal. How about you, Udovich? You make that deal? I make that deal. I don't blame you. Damn good deal.
Funkcjonariusze wylegitymowali mężczyznę. W trakcie interwencji miał on nie ujawniać, że jest parlamentarzystą. Po opłaceniu mandatu został puszczony wolno. I teraz właściwie można powiedzieć naprawdę dużo, ale zacznijmy od samego Kondzia, który w ciągu jednego dnia wyprodukował praktycznie dwa różne tweety, a posiłkowo jeszcze swoje dodał Sławek. Robiłem dziś w dużym pośpiechu spore zakupy w Ikea, słuchając czegoś na słuchawkach. Kasowałem wszystko, ale okazało się, że nie wszystko się nabiło. Zwykła nieuwaga. Czym innym jest będąc na słuchawkach i mając masę zakupów czegoś zapomnieć zeskanować na kasie samoobsługowej w sklepie. No to zaraz, albo kasował wszystko, ale nie wszystko się nabiło, albo zapomniał zeskanować czegoś, no i dlatego, że zapomniał, to nie nabił. Co ciekawe, smaczku dodał też Sławuś Mentzen, który napisał: Konrad Berkowicz robił duże zakupy w Ikea, kasował zakupy w kasie samoobsługowej, będąc w słuchawkach. Z wielu towarów mniejsza część mu się nie nabiła, czego nie usłyszał z powodu słuchawek. Od razu zapłacił mandat.
Co?
Teraz wam tego nie znajdę, ale ktoś tam jeszcze wrzucił tekst, że Kondzio tak naprawdę skasował tylko jeden przedmiot. Łyżkę drewnianą za dziesięć złotych. Chyba wszyscy się zgodzimy, że To nie jest większość. W takim wypadku możemy wysnuć śmiałą teorię, to nie było zapomnienie. Tutaj od razu na pomoc wchodzą różni ludzie, między innymi wielcy Polacy, patrioci, kuce, które zaczęły kwikać, że bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo przyjął mandat. Wszedł klasyczny whataboutism, że PiS i P O ukradły więcej. Przynajmniej uczciwie nie użył immunitetu. Śmiało można powiedzieć, że swoistą kompilację tych wszystkich fikołków stanowi wypowiedź, a jakże Mazurka w kanale Zero.
Dobra, powiem uczciwie, ja w każdym razie w kradzież nieprzesadnie wierzę. No kurka, pomyślcie, co facet miał zajumać, przepraszam, patelnię i talerze za niecałe cztery stówki?
Zaczynamy klasycznie typowym chłopsko-rozumizmem wójcia na weselu, który przy kielonie wam powi, że nie opłaca się krość czterech stówków. Bo przecież to nie jest tak i nigdy nie było, żeby takie sumy ludzie kradli. I dlatego dzięki wyspecjalizowanej analizie Wyższej Szkoły Chłopskiego Rozumu Berkowicz jest uniewinniony. <laughs> Nie wiadomo, po co ten mandat płacił.
Przecież mógł sobie, jak Gajewska z Myrchą, wziąć to wszystko na biuro poselskie. Tam ci brali ekspresy do kawy, to on co, sobie talerzy nie może wziąć? Albo kabli do U S B?
Jaki piękny whataboutism połączony z handflippingiem. Mamy temat Berkowicza, cyk, przeskakujemy, bo P O kradło, złodzieje, skurwysyny. Doprawdy, wbijamy się na wyżyny wójciowego pierdololo. Zdaję sobie sprawę, że mam inteligentną widownię, która widzi różnicę, ale pro forma, czy to czysto hejterskiego obowiązku, czy z przypadku, ponieważ ktoś się tutaj przypałętał i kuce mnie słuchają, wyjaśnijmy. Wpisanie sobie w koszta biura poselskiego jakichś rzeczy nie jest przestępstwem. Jest tak zwaną kradzieżą w sensie kolokwialnym tylko i wyłącznie, powtarzam, tylko i wyłącznie, jeżeli jest to robione dla picu. Jeżeli biuro poselskie faktycznie, autentycznie potrzebuje zastawy kabli U S B, na przykład, żeby połączyć komputery czy cokolwiek innego, to nie jest oszustwo, to nie jest złodziejstwo w sensie kolokwialnym, ani tym bardziej nie jest przestępstwo. Natomiast przyjście do sklepu, wzięcie pod pachę towaru, niezapłacenie za niego i próba opuszczenia placówki automatycznie z punktu widzenia prawnego, kolokwialnego, chłopsko-rozumistycznego i jakiegokolwiek sobie wybierzecie w kosmosie, jest kradzieżą i przestępstwem. Desperacka próba zrównania tych dwóch czynności przez Mazurka nie jest w mojej ocenie obiektywnym dziennikarstwem, a jedynie wójciowym pierdoleniem. Jeżeli jednak już Mazurek lubi się bawić w takie wyliczenia, to tak się składa, że Konrad Berkowicz, jak donosi cena twojego głosu, wydał rekordowe sto pięć tysięcy złotych z publicznych pieniędzy na tłumaczenia i opinie.
Średnia u posłów to zaledwie kilka tysięcy. Całe biuro poselskie Konrada sięgnęło maksymalnej kwoty dwustu dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy ośmiuset złotych. Kilometrówka pięćdziesiąt jeden tysięcy. Co za przypadek. A dziwi też dużo pustych pozycji w sprawozdaniu. Ogólnie rzecz ujmując, można śmiało powiedzieć, że wydatki biura poselskiego pana Berkowicza są dosyć spore.
Na koniec chciałem powiedzieć coś serio, no bo spójrzcie, my sobie teraz żartujemy, my się czasami spieramy, kpimy sobie, no w każdym razie cały czas gadamy o Berkowiczu i o jego przygodzie w Ikei. Tymczasem nie rozmawiamy przez to o sprawach naprawdę ważnych. Gadamy o Berkowiczu i w związku z tym umykają nam takie drobiazgi jak to, że padają kolejne szpitale, a w zasadzie nie szpitale, tylko ich oddziały, które nie mogą przyjmować pacjentów, bo nie ma pieniędzy.
Widzicie, dlatego, ponieważ rozmawiamy o Berkowiczu, szpitale upadają. Jakbyśmy o nim nie rozmawiali, to by nie upadły. To jest calling card konfederatów. Pseudodźwignia, że jeżeli o czymś mówisz, no to oni zyskują na popularności wobec tego ć, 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 jeżeli ci zależy na tym, żeby ich zapiekło, to nie mów nic, zwłaszcza o ich gafach, wpadkach, rzeczach, które robią źle, ć, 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 cichosza. To jest desperacka próba zakładająca, że większość ludzi jest jeszcze głupsza od konfederatów, próbująca wymóc na nich cenzurę. I tak, mówię tutaj wprost, cenzurę. Ponieważ, przepraszam bardzo, dlaczego gadanie o Berkowiczu i wpadkach Konfederacji akurat doprowadza do bankructw szpitali, ale mazurkowe gadanie o tym, co znów platformiarze odwalili, już nie? Czy to przypadkiem nie oznacza, że są pewne osoby w prawackiej wizji świata, których krytykować nie wolno pod żadnym pozorem?
No to jesteś bezczelny.
Tylko mnie zastanawia jedna rzecz. Jeżeli mamy sytuację, w której ktoś przez pomyłkę coś skasował, bądź coś nie skasował, raz mi się na przykład, przyznaję bez bicia, zdarzyło tak, kasowałem wszystko na kasie samoobsługowej, jedna rzecz, jabłko, nie skasowało mi się. <laughs> Nie, nie wezwano policji. Porozmawiano ze mną, przeprosiłem, stwierdziłem, że no, rzeczywiście jest głupia sytuacja, chętnie uiszczę opłatę, dostali pieniądze i wyszedłem. Tutaj, jak donoszą zarówno Wyborcza, jak i Onet, z jakiegoś powodu policja została wezwana.
Dlaczego?
I tutaj pytam bez jakiejkolwiek szydery. Standardową procedurą nie jest wezwanie policji. Ta dopiero wchodzi do gry, kiedy klient nie chce się dogadać z ochroną, bądź też robi kradzież na totalnego bezczela. Ale to nie jest w mojej ocenie najbardziej dobijające. W każdym innym, normalnym kraju, gdyby polityk odwalił, no bądźmy szczerzy, dosyć niskich lotów szajs, ponieważ umówmy się, kradzież z Ikei to jest raczej jakiś poziom typowego patusa, który kombinuje, jak tu skołować hajs na wódkę, to ten gość nie byłby chroniony przez rzeszę oddanych fanów, Nowa jakość dziennikarstwa nie nagrywałaby wyspecjalizowanego felietonu imienia Wyższej Szkoły Chłopskiego Rozumu. Jego koledzy partyjni nie zmienialiby pięć razy dziennie wersji wydarzeń, w której zawsze wychodzi, że on jest wielki, wspaniały, nieskalany, niczym nieosrana łąka. Ten facet pożegnałby się z immunitetem. Ten facet byłby skompromitowany do praktycznie samego końca sceny politycznej danego kraju. Tutaj to się nie stało. To chyba jest największą wizytówką prawicy w Polsce. Ma taryfę ulgową praktycznie poza skalą. Stawiam dolary przeciwko orzechom, że gdyby jakiś poseł lewicy, poseł Razem, odwaliłby podobny szajs, nie miałby życia. Media mainstreamowe brałyby na dywanik przewodniczących partii, żeby już natychmiast się tłumaczyli, dlaczego się typa nie pozbyli. Tutaj tego nie ma. Podsumowując, czy Kondzio Berkowicz z premedytacją chciał obrobić Ikeę, czy nie? Nie wiem i zbytnio mnie to nie obchodzi, ponieważ
Nie obraź się, stary, ale generalnie nie o to, kurwa, właśnie o to chodzi, w tym wszystkim chodzi. No właśnie o to, nie o to chodzi właśnie, w tym wszystkim chodzi.
po raz kolejny, moi drodzy, widzimy, że coś tu jest nie tak, że jedna strona ma permanentnie taryfę ulgową, gotowych ludzi znaleźć tysiąc i jeden wytłumaczeń, dlaczego robią to, co robią, a druga, mimo tego, że ma fakty, mimo tego, że jest coś takiego jak prawo karne, Kondzio mandat przyjął, wychodzi na tych złych, tych czepialskich, tych frajerów, tych luwaków zaczadzonych nienawiścią. Bo przecież, jak wszyscy wiemy, według wielkich Polaków, patriotów stuprocentowych, nacjololo i alt-rightowców, nie kradzenie, ze sklepu nie wynoszenie, to ten słynny komunizm. To tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila. Jeżeli chcecie podesłać temat, macie taką okazję. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, hej.